Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na kwiecień dla wszystkich osób spod znaku ryb. Zobaczmy, co do Was nadchodzi, co nowego, czego możecie się spodziewać. Energia główna. Karta ósemki mieczy. Co odchodzi, co się kończy w tym miesiącu? Karta Asa Buław. Co nadchodzi w drugiej połowie miesiąca? Karta Księżyca. Z jaką energią kończycie ten miesiąc? Karta szóstki pucharów. Co będzie Wam pomagać? Na czym warto się skupiać w tym miesiącu? Cztery monety. Co będzie Wam przeszkadzać? Co od siebie odrzucać w kwietniu? Karta Wisielca. W tym miesiącu kończycie mm, zaangażowanie się, rozpoczęcie jakiegoś projektu. As Buław mówi o tym, że pojawiła się bardzo ciekawa informacja, e, pojawił się bardzo ciekawy projekt, możliwość zaangażowania się w coś nowego, coś, co było dla Was bardzo ekscytujące, coś, co wyzwoliło w Was takie poczucie pasji, tego, że naprawdę chcecie się w coś zaangażować, że naprawdę jest coś, co bardzo Was interesuje. Ktoś za-, zaprosił Was do jakiejś współpracy, e, pojawiła się nowa praca, pojawiła się możliwość na przykład zaaplikowania do pracy, która jest dla Was bardzo interesująca. E, I jest to dopiero początek, jest to dopiero ten pierwszy pomysł, pierwszy krok, być może dla niektórych z Was pierwszy telefon, jakaś rozmowa, e, jakaś sytuacja, która Was zainspirowała do pewnej drogi, do podjęcia się nowej ścieżki, nowej drogi, Waszego rozwoju, albo na przykład to jest dopiero pierwsze spotkanie z osobą, która jest dla Was bardzo interesująca, bo, e, dlatego że te osoby, które są zainteresowane bardziej sprawami romantycznymi, to mm, mogą postrzegać, doświadczać tej energii jako spotkanie z osobą, która jest dla nas bardzo pociągająca, bardzo fascynująca, e, którą dopiero co poznaliśmy, dopiero co zobaczyliśmy, dopiero co, e, był ten pierwszy kontakt z kimś, kto bardzo nas zauroczył, kto bardzo, e, mocno zadziałał na nas. Nie ma tutaj żadnej jeszcze perspektywy dalszej, nie ma tutaj żadnego planu, być może jeszcze nie macie możliwości na przykład zaproszenia takiej osoby na dalsze spotkania, Ale tutaj było pojawienie się właśnie tej pierwszej iskry, było pojawienie się e, takiego poczucia, że jesteście kimś zainteresowani, że jest ktoś, kto jest dla Was bardzo atrakcyjny. Ta karta mówi o pojawieniu się właśnie tego pierwszego kroku, tej pierwszej iskry, czy to na, na drodze rozwoju zawodowego, intelektualnego, czy na drodze mm, Waszego rozwoju emocjonalnego, poznawania nowych osób, kwestii romantycznych. W całym tym miesiącu, w całym miesiącu kwietniu towarzyszy Wam energia ósemki mieczy. Jest to energia bardzo intelektualna, energia, która może Was bardzo pobudzać. Ta karta mówi o tym, że jesteście bardzo skupieni na sprawach intelektualnych, na sprawach prawnych, na sprawach związanych z komunikacją formalną. Jesteście zaangażowani bardzo intensywnie w jakiś projekt, który jest dla Was wyjątkowo ważny. Możecie mieć niestety tendencję w tym miesiącu do podążania w dość negatywny, w negatywnym kierunku. Możecie być skupieni na negatywnych aspektach Waszej pracy. Możecie być skupieni na negatywnych myślach. Możecie angażować się w jakieś negatywne scenariusze. Sami możecie symulować jakieś scenariusze, które są dla Was niekorzystne. Ta karta Was przestrzega przed tym, żebyście nie szli w tą negatywną, ciężką, bardzo mm, obciążającą emocjonalnie drogę. Możecie mieć ku temu tendencję w tym miesiącu, pomimo tego, że wszystko idzie tak jak trzeba. Jest jakaś iskra, jest coś, co Was angażuje, jest coś, co Was bardzo pociąga, jest coś, co sprawia, że chce Wam się działać, że chce Wam się iść do przodu. Macie jakiś projekt, jest jakaś praca, jest jakaś sprawa do wykonania, jest coś, w co jesteście zaangażowani intelektualnie bardzo intensywnie, bardzo silnie. Chcecie wykonać swoją pracę najlepiej jak potraficie. Z drugiej strony właśnie pojawia się e, taka karta trochę lęku, bania się tego, w jaki sposób udania, uda Wam się to zakończyć, w jaki sposób uda Wam się rozwiązać jakąś sytuację, w jaki sposób uda Wam się zakończyć e, daną sprawę, w którą się zaangażowaliście. Karty Was przestrzegają, żebyście odrzucali od siebie to, ten lęk, żebyście odrzucali od siebie to negatywne podejście do e, Waszych umiejętności, do przyszłości, do przyszłości, do tego, co może nadejść, co może się wydarzyć. To jest karta samokrytycyzmu, to jest karta um, braku wiary w swoje możliwości, w swoje umiejętności. Brońcie się przed tym, nie dajcie temu zawładnąć Wami w tym miesiącu. W drugiej połowie miesiąca, czyli teraz, mm, nadchodzi do Was Wasza własna energia. Poczujecie się bardzo dobrze, poczujecie się bardzo właściwie, poczujecie, że jesteście na właściwej ścieżce, że wszystko to, co wydarzyło się do tej pory, było dla Was dobre, było dla Was właściwe. Poczujecie się naprawdę bezpiecznie, poczujecie, że macie e, nareszcie możliwość zaangażowania się na przykład w jakieś projekty, marzenia, fantazje.
które do tej pory były odłożone, które do tej pory mm, nie były dla Was na pierwszym miejscu, w które nie mogliście się zaangażować. Być może nie mieliście do tego środków, nie mieliście czasu, możliwości, pieniędzy, być może nie mieliście wystarczająco dużo wsparcia, być może nie mieliście wystarczająco dużo ochoty na to, żeby angażować się w coś, co do tej pory było dla Was tylko fantazją. W drugiej połowie miesiąca, teraz w kwietniu, pojawia się szansa na to, żebyście nareszcie zaczęli iść w stronę Waszych marzeń, nareszcie zaczęli iść za czymś, co jest Wam bardzo bliskie, co jest bliskie Waszej naturze, za jakimś projektem, który jest naprawdę Waszym marzeniem, w czym czujecie się bardzo komfortowo. To jest karta mówiąca o tym, że pojawia się osoba na Waszej drodze, która jest dla Was idealna, która jest Wam pisana, z którą czujecie się wspaniale. Niekoniecznie musi to dotyczyć spraw romantycznych. Oczywiście, jeżeli jesteście tym zainteresowani, to w takim razie Was to dotyczy, ale może to też doty- dotyczyć przyjaźni, znajomości, em, dobrych kolegów w pracy, e, dobrych osób na Waszej ścieżce, które pojawiają się i które Was wspierają. Bardzo dobre rozmowy, bardzo inspirujące, bezpieczne, dobre, przyjemne e, kontakty z innymi osobami. To jest pojawienie się sytuacji, dzięki którym możecie nareszcie poczuć się właściwie, dzięki którym możecie poczuć, że spełniacie swoje marzenia, że wykorzystujecie swoje zasoby odpowiednio, że angażujecie się w projekty, które są dla Was najlepsze, które pobudzają Was, które Was inspirują i dzięki którym możecie robić coś najlepiej, jak potraficie. Tak więc druga połowa miesiąca będzie dla Was naprawdę wspaniała. Nareszcie możecie zacząć koncentrować się na projektach i zadania, i zadaniach, które są dla Was najlepsze. Pod koniec miesiąca nadchodzi energia szóstki pucharów. Znów jesteście w swojej własnej energii. Szóstka pucharów mówi o powrocie do domu, o powrocie do stron rodzinnych, powrocie do osób, które są Wam bardzo bliskie, z którymi czujecie się bardzo komfortowo. Szóstka pucharów mówi o tym, że wracamy do jakichś pomysłów, projektów z przyszłości, które zostały już zapomniane, odłożone, co w pewien sposób pokrywa się też z tą kartą Księżyca. I ta karta oznacza dla Was pojawienie się i ta karta oznacza dla Was pojawienie się bardzo ciekawych możliwości. Macie szansę na to, żeby powrócić do rozmów, do projektów, zadań, które były dla Was do tej pory mm, niedostępne. Nie mieliście możliwości, żeby wrócić do tych swoich marzeń, do, żeby wrócić do tych swoich fantazji, żeby pójść za tym, co jest dla Was naprawdę bardzo pociągające, żeby pójść za tym, co jest dla Was wielką inspiracją.
Może to też być po prostu powrót do osób, z którymi jesteście bardzo silnie związani. Jest to karta też mówiąca o tym, że macie możliwość spotkania osoby, e, która była Wam bliska po latach. Macie możliwość spotkania się z osobami, z którymi na przykład chodziliście razem do szkoły. Jest to karta mówiąca o tym, że e, przez przypadek spotykacie osobę, osobę, z którą byliście w związku bardzo dawno temu. Ta karta mówi o tym, że pojawiają się osoby z przeszłości, ale jest to karta bardzo pozytywna. Nie jest to karta, która zapowiada jakiekolwiek trudności, która mówi o trudnych relacjach. To jest karta bezpieczeństwa, to jest karta pozytywnych wspomnień, to jest karta pozytywnych spotkań, pozytywnych rozmów, karta, która mówi przede wszystkim o budowaniu bezpieczeństwa, budowaniu jakiegoś komfortu emocjonalnego, bycia otoczonym przez osoby, którym możemy ufać, wśród których czujemy się bardzo dobrze, bardzo pozytywnie. To na, na czym się skupiać, to co będzie Wam pomagać, to jest karta czwórki monet i jest to karta mówiąca o tym, żebyście nie byli zbyt rozrzutni, szczególnie jeżeli chodzi o sprawy e, finansowe, jeżeli chodzi o sprawy materialne. Bardzo ostrożnie podchodźcie do tego wszystkiego, co dzieje się w tym miesiącu. Nie inwestujcie w rzeczy, które są ryzykowne, nie inwestujcie w sprawy, które, których nie jesteście po prostu pewni, które wymagają od Was bardzo dużego nakładu finansowego. Ta karta zachęca Was do tego, żeby być minimalistycznym, jeżeli chodzi o wszelkie wydatki w tym miesiącu, żeby być bardzo ostrożnym, żeby być bardzo analitycznym, żeby dbać o to, żeby uzyskać, żeby utrzymać ten status quo, który udało Wam się do tej pory wypracować. To jest karta przede wszystkim mówiąca o tym, żebyście byli bardzo ostrożni w kwestiach materialnych. To, czego nie robić, to jest karta wisielca. Jest to karta mm, zbytniej, zbyt intensywnej analizy. To jest karta zamartwiania się czasami, to jest karta bardzo intensywnego analizowania wszystkich potencjalnych scenariuszy, które mogą się wydarzyć. To jest karta ciągłej zmiany perspektywy tego, jak powinniśmy patrzeć na nasz świat. Czasami ta karta oczywiście nam służy, jest bardzo pozytywna i to jest to, czego potrzebujemy, ale tutaj karty Wam sugerują, żebyście byli troszeczkę bardziej pasywni w tym miesiącu, szczególnie jeżeli chodzi właśnie o sprawy materialne, żebyście nie starali się za wszelką cenę znaleźć na przykład jakieś inwestycje, żebyście za wszelką cenę nie starali się mm, podjąć jakiegoś ryzyka, żebyście nie byli zbyt rozrzutni, żebyście nie byli zbyt intensywnie zaangażowani w jakieś projekty, które mogą być dla Was ryzykowne, mogą być dla Was niebezpieczne. Nie szukajcie za wszelką cenę tej dróżki, tej ścieżki, która może Was zaprowadzić w nieznane. W tym miesiącu bardzo duży nacisk jest dla Was położony na bezpieczeństwo, komfort, Waszą własną energię, powracanie do stron rodzinnych, powracanie do jakichś projektów, pomysłów, fantazji z przeszłości. Coś, co jest dla Was bezpieczne, to coś, co jest dla Was znane, coś, co chcieliście robić przez bardzo długi czas, ale z jakiegoś powodu nie mogliście do tego podejść. Karta Księżyca jest kartą Waszą, jest to karta, która Was bardzo wspiera w tym miesiącu, która pozwala Wam przejść przez wszelkie trudności, trudniejsze sytuacje. Karta, która również podkreśla Waszą własną emocjonalną naturę. Powinniście iść za nią w tym miesiącu, powinniście jej słuchać, powinniście podążać za tym, co podpowiada Wam serce, co podpowiada Wam intuicja i w tym miesiącu uda Wam się naprawdę osiągnąć bardzo wiele. Będziecie naprawdę wyjątkowo e, zadowoleni, szczególnie z tej drugiej połowy miesiąca. Bardzo dużo pozytywnych rozmów, sytuacji, e, miejsc, pomysłów, inspiracji pojawi się na Waszej ścieżce. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.